Cześć, siemanko, z tej strony Cemmed, witam was w kolejnym odcinku naszej przygody Minecrafta na modach. Dzisiaj zajmiemy się czymś nowym dla nas, a mianowicie pójdziemy do Netheru. Jednocześnie będziemy zbierać materiały na nasz storage system i bez przedłużania zapraszam do odcinka. No dobra, no to wiecie, co już dzisiaj będziemy robić. Dzisiaj idziemy do Netheru.
I po drodze jeszcze możemy, i jeszcze po drodze możemy back, pack.
No właśnie od razu chciałem to zrobić, stary. Dobra, to ja idę nam zebrać może tą yy, leather, ten, skórę, co?
A ja mo może bym mu ogarnął ten armor w sumie.
Tak jak słyszeliście, razem z Bublesem podzieliliśmy sobie zadania do wykonania i każdy z nas wziął się za swoją robotę. Jak się potem okazało, wyszło trochę inaczej. O kurde, krokodyl.
Au.
U.
Encounter Crocodile. Jak zdedasz, to koniec serii, pozdro.
Y, co jest?
Jezu, ty tak zdedasz na jakimś bossie. Ja to już przewiduję, nie?
Zapamiętajcie te słowa, bo będą one miały później znaczenie. Poza tym w trakcie mojej wędrówki udało mi się znaleźć... Co to jest? Człowieku, znalazłem Among Usa. Ale to, co zaraz zobaczyłem... A zresztą sami zobaczcie. Brać tego w stronę? Ty, co jest?
Bierz, bierz, bierz co są, to potem będziemy mogli na przykład eksplorować teren i sobie ten.
Co to jest? Mutant Creeper już ma sens! Ty, co coś mnie goni? Michał, pomocy.
Nie no, jak ty zdedasz, człowieku, to idziesz do domu.
Nie, no idziesz do domu.
Czy ty wiesz mutant creepera?
No.
Ty tak zdedasz.
Dobra, bitka.
Nie, człowieku, ty zdedasz.
Nie! Prawie go zabijam, prawie go zabijam już.
Ja pierdolę, idzie k***a dead.
Ty, a czemu to... Czemu on się tak naburza, jakby miał wybuchnąć zaraz? Ła.
Zaraz wybuchnie.
Oh my god, bro.
Mam krowy.
Aha! On się uleczył!
No.
Jednak nie biję go, jednak nie biję. Pewnie pomyślicie sobie, eh, to tylko mutant creeper, kiedyś go wciągałem nosem. Też tak myślałem, jak nie zobaczyłem tego.
Jeszcze jest crafted equipment, durability, kurde.
No i... A chcesz na chwilę zobaczyć mój stream?
No.
Myślisz, że mnie zabije?
Tak, na stówę się zabije, stary.
No i ja, jako ten waleczny, niepokonany rycerz, stwierdziłem, że to jest idealny czas, aby wam to pokazać. Ale jakieś wielkie lasy, człowieku. Co to jest? Co masz? To ty masz w ręku.
Ja?
Ej, chcę to.
Ja, ty. Człowieku. Gada do siebie.
O, dostałem to! Co to jest? O! <laughs> Widzieliście to? Ty, ale co to robi? Pytanie.
Ej, ej, bo to nie są jakieś wróżki dobre. Ty ukradły mi coś. <laughs> Ale macham tą człowieku wiosło mam. Tak jak mówiłem, wyszło trochę inaczej, bo zamiast iść do Netheru poszedłem sobie na wędrówkę, ale znalazłem też to. Mhm.
A, pozdro. Żebyś kurwa nie zdedał, ty.
<laughs> Jo, ale znalazłem człowieku coś. <gasps> Wiecie co już zrobię. Wiecie co zrobię, widzowie. O, ty byłeś mój bardzo fajny. Może jednak nie. O, za pierwszym raz. Lol. No jest. Co to jest?
Ty, Irex, czemu jesteś gejem?
Lubię kulki z klejem.
<laughs>
Człowieku, jak on wygląda, jakiś samuraj.
Pana to, pana to, pana to, jak swinguje, pana to, pana to.
Poczekaj. No. O! <laughs>
Masz to i uwaga, i uwaga, patrz jeszcze to masz, masz to, masz to.
A co, co mi dostał?
To.
Nie. O!
Uwaga, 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 patrz na to.
No.
To.
<gasps>
Patrz co daje, patrz co daje, patrz co daje. Widzisz jaki dobry? I uwaga, uwaga, jeszcze lepsze.
O. O.
To.
O.
Uwaga, uwaga.
Co mi tu się ładuje, człowieku?
Patrz na to. Giga katana, patrz ile damage'a bierze.
<laughs> O, let's go!
I jeszcze, patrz co ogarnąłem.
A to, to po co mi to robiłeś w takim razie? <laughs>
A to? A no to, no to, to zapomniałem. To ogarnąłem.
No.
Wiesz, wiesz co to jest?
Nie.
Wiesz co to jest? I patrz, postaw tu, postaw tu na tym bloku.
Czekaj. No.
I teraz postaw ten crafter na przykład tu, na tym. I teraz weź kliknij prawy.
To tak działa, że to stąd bierze tu.
Niezłe to? Tak, z tego.
Trochę jak jest... What the fuck? To jest możliwe w ogóle?
To. O kurwa.
<laughs> Co jest?
To było?
Jakim cudem? Zanim poszliśmy do Netheru, który jest jednym z naszych celów na ten odcinek, to zrobiliśmy sobie jeszcze plecaki.
Więcej jeszcze dla ciebie mam, ty! Infinity Ham dla ciebie mam, patrz na to, patrz na to.
I co to jest?
No.
Infinity Ham, tak?
I normalnie masz nieskończoność jedzenia, człowieku. Co jest, ty? Trzeba stworzyć arcane. O ty kurwo. Zaraz wybuchnie mój komputer.
Ej, bo ja spadam. Uuu. Pierwsze spojrzenie na Nether.
Ty, oni mają czterysta życia!
Dobra, dawaj.
Ty no stary, jak my tyle pijemy, to my no bossa na luzie chyba zabijemy, nie? Ogólnie to chuj spawn mamy.
No.
Chyba trzeba po prostu kilofem rrrr się przekopać jak wiertarą. Jak zdedamy, to będzie przypał, bo już nie odzyskamy tych itemów. Musimy tam na dół zejść.
Jak się to ogarniało?
Tak. O człowieku.
Patrzcie to, widzowie.
A pieprzaj! O kurwa.
Jesteśmy dead?
Stary. O stary!
Stary, wracaj tu.
Ale będzie cinema.
Nie!
Ty no stary, jak my tyle pijemy, to my no bossa na luzie chyba zabijemy, nie?
Dobrze, że dodałeś chyba.
Musisz wyjść na górę po mnie, po łódkę.
Co na mnie czeka tutaj?
Biorę itemy.
Jesteś tu? O kurczę, gdzie jest ten waypoint, stary?
Ba, daję, daję, daję. Tu, na środku.
Nie dawaj na środku, bo nam zniszczy.
Laser!
Laser!
Zadałem, pozdro. Już się respię, już się respię. Zadałem, już się respię, już się respię, nie martw się, już się respię, już się respię. Już, już.
O kurczę, on się naładował jakoś.
Ty, armor mi cały zbreakował, stary.
Pamiętacie, jak mówiłem, żebyście zapamiętali te słowa?
Jezu, tak zdedasz na jakimś bossie. Ja to już przewiduję, nie?
No właśnie. Dobrze, dawaj. Ale mi sprzedał. Ej, on mi zdjął cały ten armor.
No.
Dosłownie zdjął. Dawaj go. Uwaga. Laser, laser, laser.
Biję go, biję go, biję go, biję go! Zabity, zabity!
Let's go! Oła.
O kurde, ale wydarłem ryja.
Co to jest?
No bez kitu straciliśmy armor, który dawał nam dosłownie całe życie, nie?
Siema, stary, zobacz na to.
Yo!
<laughs>
Ale przypał, nie? Wiesz co, możemy iść? Kopać, to jest najlepsze chyba, co możemy zrobić.
No dobra, widzowie, zaczynaliśmy człowieku z zbrojką samuraja.
I skończyliśmy zbroją Bambika.
Bądźcie gotowi na następne odcinki, bo te już niebawem. Dzięki za oglądanie. Siema!
Siema.